Przebiegły sprawnie. W naszym przypadku ustawowy skład Rady Gminy wynosi piętnastu radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji nowo wybranej Rady Gmina Solina uczestniczy piętnastu radnych, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad Rady Gminy, umożliwia przeprowadzenie ważnych wyborów oraz podejmowanie prawomocnych uchwał. Witam panie i panów radnych na pierwszej sesji nowo wybranej Rady Gminy Solina w wyborach, które przeprowadzone zostały w dniu siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Gratuluję Państwu wyboru na radnych Gminy Solina. Życzę wszystkim zdrowia i wszelkiej pomyślności w pełnieniu obowiązków. Witam ponownie wybranego wójta gminy Solina, pana Adama Pątkowskiego. Witam przewodniczącego Gminnej Komisji Wyborczej, pana Władysława Pacha. Witam skarbnika gminy, panią Iwonę Rogala. Witam sekretarza gminy, panią Katarzynę Zielińską-Onyszko. Witam dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki oraz radnego powiatu leskiego, pana Krzysztofa Peckę. Witam kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, panią